Ja nie idę, ja tu siedzę w domu, nie? To pan, nie jestem trzeźwy jestem. Może by pan ten go wziąć.
Nazwisko proszę.
Kreślawca nie jestem. No, Jezus się kochany. Boże święty, to chce to ode mnie, nie? Proszę. Co?
Nazwisko jak?
Kreślawca, nie?
Jak?
Kreślawca do chuja tu siedzę, nie?
Imię, imię.
Alfred, nie?
Alfred?
No, to tam kurwa
Ile pan ma lat?
58 ja się będę miał.
Chce pan jechać na izdebkę?
Nie, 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 nie.
To po co pan tu leży?
No to też, bo tu u brata jestem, chciałbyś.
Gdzie u brata?
U brata jestem, nie?
Jak daleko?
Tu we wcenie jestem tyle.
Ale jak daleko?
Co?
Wie pan, że leży pan w prywatnym ogródku?
No nie chodzi o... Nie chodzi, chodzi pod Bogiem się uda.
Spodnie zwalone, jak pan wygląda?
No, w porządku chciałbyś. W porządku chciałbyś.
Albo pan podwinie te spodnie, albo jedziemy na izdebkę.
Nie, nie, idę, Boże.
Co?
Proszę cię, Boże. Zrób mnie, kurwa, tego. Nie rób tego mnie, kurwa, nie, Boże, pod Bogiem. Proszę cię.
Jedziesz ze mną na izdebkę.
Nie, jadę.
Co?
Nie, nie rób tego.
Dalej.
Nie rób mi tego.
Albo się podnosisz, albo zawołam kolegów i jedziesz ze mną na izdebkę.
Nie. Nie, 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 mogę, Boże.
Szybko. Podnoś spodnie i do domu.
No. Pod Bogiem.
Ja dzwonię po kolegów i jedziesz ze mną na izdebkę.
Nie, nie robię tego.
200 zł będziesz płacił. Co?
Nie. Proszę, nie. Nie rób tego, nie ma.
Artur, weź tu podjedź, nie? Mamy klienta. Jedziemy na izdebkę.
Nie, no i... A to zrób tego. To zrób.
Na izdebkę jedziemy.
Nie rób.